W Ewangelii e, czytamy o tym, że gdy Jezus stał przed Poncjuszem Piłatem, e, gdy toczył się jego proces, stanął przed namiestnikiem Rzymu, przed sądem rzymskim i gdy rozmawiał, można powiedzieć, czy to za dużo powiedziane, bo bardzo mało powiedział w tej rozmowie z Piłatem, Jezus bardzo mało się tam odzywał. Piłat powiedział takie ciekawe zdanie. Piłat, Rzymianin, człowiek na stanowisku, wysokim stanowisku, nadzorca regionu, dowódca wojska, można powiedzieć w jakimś sensie też, po, czy polityk, można też by było powiedzieć, yy, urzędnik, osoba postawiona wysoko, wpływowa, osoba zamożna. Mówi do, do Jezusa: cóż to jest prawda? Cóż to jest prawda? Jezus wcześniej mu powiedział, mogę teraz się mylić, ale każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu, coś takiego. I na to już mniej jakby istotne na ten moment jest dla mnie to, co powiedział Jezus, ale na to odpowiedział, bo Jezus wspomniał słowo prawda, na to, na to Piłat, to co mnie bardziej interesuje, żeby o tym powiedzieć, Piłat powiedział, cóż to jest prawda? I w tym jednym zdaniu zawarta była, zawarte było mnóstwo, mnóstwo treści. Co on chciał przez to powiedzieć? Cóż to jest prawda? No to, co jest takie modne właśnie dzisiaj i tak powszechne dzisiaj. Ty masz swoją prawdę, ja mam swoją prawdę. Dla ciebie to jest prawdą, dla ciebie to. Ty wierzysz w to, ja wierzę w to. Nie wiemy, co jest prawdą do końca, tak? Mamy jakieś tam informacje. Ci naukowcy mówią to, ci mówią to. Jednego roku naukowcy mówią, że czekolada jest zdrowa, drugiego, że jest niezdrowa. Raz mówią, że mar- margaryna jest zdrowa, a później teraz znowuż mówią, że masło jednak jest zdrowsze. Tłuszcze były niezdrowe jeszcze jakiś czas temu, a teraz już tłuszcze są zdrowe.
Ale to, to tylko powiedziałem o przykłady jakieś żywnościowe, czy przykłady na, na temat tego, w jaki sposób, można powiedzieć, informacje, które do nas docierają, e, różnią się, są przeciwstawne często. Cóż to jest prawda? To Piłat chciał powiedzieć, a kto zna prawdę? Kto zna prawdę? Kto zna prawdę na temat człowieka? Kim jest człowiek tak naprawdę? Kto zna prawdę na temat świata? Po co to wszystko jest? Po co jest człowiek? Co jest właściwe? Jak powinno wyglądać życie społeczne? Jak, co jest moralnie właściwe, a co moralnie niewłaściwe? Co to jest prawda? Jaka jest prawda? Mam wrażenie, że żyjemy też w takim świecie, gdzie też jest nowe zjawisko fake news, czyli informacje fałszywe, które są publikowane w środkach masowego przekazu i okazuje się, że, że dzisiaj po prostu trzeba sprawdzać, jakie jest źródło informacji i dotarcie do źródła jakiejś tam informacji nie jest wcale takie proste i tak naprawdę dla przeciętnego człowieka dotarcie do źródła jakiejś informacji podawanej w mediach jest zbyt dużym wyzwaniem i musimy się powoływać na jakieś autorytety jakichś ludzi i słuchamy tych ludzi, żeby się dowiedzieć, jaka jest prawda, bo, bo, bo sami nie dotrzemy do źródła jakiejś danej informacji. W nadziei słuchamy ich, że nas nie okłamują ci ludzie, nie? I myślę, że w takim po prostu świecie żyjemy i ludzie się troszeczkę tak przyzwyczaili do tego, nie? Że na przykład ty jesteś, o, to ty jesteś chrześcijanin, to dla ciebie prawdą jest to, że Jezus Chrystus jest prawdziwy i Bóg i tak dalej. A dla mnie, ja nie jestem chrześcijaninem i dla mnie nie jest to prawdą. I każdy jakąś tam ma swoją, w coś tam wierzy, jak coś dla niego jest prawdą, nie? Ale i Piłat, to jest też dla mnie, osobiście zrobię też taką jakby dygresję, że dla mnie, się tak zastanawiam, to musiał być człowiek taki, który w pewnym momencie, na pewnym etapie swojego życia dał sobie spokój z szukaniem prawdy. Po prostu stwierdził, że nie ma czegoś takiego obiektywnie jak prawda, jakaś, jakiś autorytet ostateczny, do którego się mogę odwołać.
Nie ma czegoś takiego i e, być może liczyło się dla niego coś, coś innego, tak? Wiem, że pieniądz ma siłę, pieniądz ma moc, tak? Kto ma pieniądz, ma władzę i tak dalej. E, albo stanowisko, urząd, to jest realny wpływ, to zawsze działa, ale prawda? Ostateczna jakaś prawda? Dał sobie spokój z tym, żeby, żeby tej prawdy szukać. Nie wiedział może, gdzie szukać, nie wiedział, gdzie ją znaleźć. I dla niego, rozmawiając z Jezusem, gdy Jezus przedstawił się nam, jest napisane o Jezusie, że On się przedstawił jako ja jestem droga, ja jestem prawda, ja jestem życie. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Jezus powiedział sobie, ja jestem prawdą. I nie wiem, czy zdajemy sobie sprawę z głębi i wagi tego, tego stwierdzenia. Ja jestem prawda. Ja jestem prawdą. Ja jestem prawdą. To, co mówię, jest prawdą. Mówię tylko prawdę. Przyniosłem prawdę na temat Ojca. Przyniosłem prawdę na temat Ojca. Objawić Go, prawdę na temat Boga Ojca. Do tej pory wcześniej objawił się On w jakimś tam stopniu narodowi Izraela. Ja przyszedłem opowiedzieć o Ojcu, przyszedłem wam Go przedstawić, przyszedłem wam Go przybliżyć. We mnie jest prawda. We mnie, tak jakby Jezus mówił, skupia się cała historia dziejów. Na mojej osobie. Ja jestem przez Boga ustanowionym Mesjaszem. Ja odkupię ludzi od grzechu. Ja powrócę w chwale objąć panowanie nad, nad światem, nad ziemią. To, czego szukasz, to do czego się odwołujesz, to ja. Ja jestem prawdą. We mnie jest prawda. To było chyba, kto, każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. I, yy, i Piłat był osobą, która chyba dał sobie spokój z tym, żeby szukać prawdy. Dał sobie po prostu spokój. Ale co chcę powiedzieć? Dlaczego mówię na ten temat? Są ludzie, którzy nie chcą szukać prawdy Także z powodów innych. Mówię to u, tu o ludziach religijnych. O ludziach, którzy tkwią w jakimś systemie religijnym, w jakiejś organizacji, w jakimś sposobie odprawiania rzeczy, w jakimś religijnym e, układzie, gdzie to, czego się być może nauczyli od dzieciństwa, w coś, w czym uczestniczą całe swoje życie, tak bardzo w nich się zakorzeniło, że nie wyobrażają sobie, żeby mogło być coś innego poza tym. I mówię tutaj o religiach w ogóle. W szczególności mogę powiedzieć o, o tej tradycyjnej religii polskiej, czyli w Polsce, czyli rzymskokatolickiej. Są ludzie, nie wiem, czy jesteś taką osobą, czy nie jesteś taką osobą, ale są ludzie, którzy po prostu nie chcą szukać prawdy. Dla mnie osobiście, jak tylko był taki moment w swoim życiu, że szukałem tej prawdy, szukałem Boga i kiedy zacząłem widzieć, że bardzo jasno to, co mówi Biblia, sprzeciwia się nauce Kościoła rzymskokatolickiego, czyli w nauce, a dosyć dobrze zacząłem poznawać tę naukę, ponieważ byłem w seminarium zakonnym katolickim, kiedy zobaczyłem, że to, co jest napisane w Biblii, jest sprzeczne z tym w niektórych miejscach z nauką katolicką, to pomyślałem, gdzie jest prawda, co jest prawdą, to to jest prawdą, czy to jest prawdą? Słowo Boże jest prawdą, tak? Słowa Jezusa są prawdą. I nie mogłem żyć w jakimś rozdwojeniu takim, że okej, to wiem, że prawda jest inna, wiem, że to jest nieprawda, ale nie przeszkadza mi to, nie szukam tego, nie obchodzi mnie prawda. Są ludzie, którzy po prostu z racji swojego przywiązania do religii, którą wyznają, może to nawet być jakaś religia, można powiedzieć protestanckie, jakieś religijne, czy, czy prawosławne, czy protestanckie, czy jakaś inna religia, która jest pozbawiona Ducha Świętego, bo każda religia jest tego pozbawiona, która opiera się na jakichś tam rytuałach, uczynkach, jakichś takich wzorach zachowań religijnych.
Przeważnie ludzie w tych religiach są, ponieważ są tak wychowani albo się tak przyzwyczaili. I w pewnym momencie myślę, że dla wielu jest jakiś moment taki, okej, ja mm, y, czuję, że prawda jest inna, albo stykam się z tym, ktoś mi mówi, że prawda jest inna, ale mówię, prawda mnie nie interesuje tak naprawdę. Interesuje mnie to, żeby zostało po staremu. Interesuje mnie to, żeby moja pozycja religijna, moja to, że jestem w danej organizacji religijnej czy w danej religii, to w jaki sposób sprawy są, nie chcę nic zmieniać. Prawda mnie nie interesuje. Nie obchodzi mnie prawda. Tak? I wielu ludzi takich jest. Też się spotkałem z tym, starsi ludzie tak mówią. A starych drzew się nie przesadza. Czyli nie interesuje mnie prawda jaka jest, ale bo nie chcę nic zmieniać. Chcę, żeby zostało po staremu. Ale jest prawda. Ale na koniec chcę powiedzieć, prawda jest. Nie wszystko jest prawdą. Niektóre rzeczy są kłamstwem. Jest prawda. I prawdę można znaleźć. I prawdę można poznać. I w prawdzie można trwać. I będzie to przeciwnym czymś do tego jest trwanie w kłamstwie. Czyli znam, wiem, że to i to jest kłamstwem, ale jest powód taki i taki i taki. Wiem, że to jest kłamstwem, ale z jakiegoś powodu to, to, to i to. Nie interesuje mnie prawda. Jeżeli nie interesuje cię prawda, nie chcesz znać prawdy, nie chcesz znać Chrystusa. Bo Chrystus powiedział, ja jestem prawda. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu.